Cześć, z tej strony Aslani. Kolejny odcinek z gry Arthur and the Invisibles. No i cały czas zmierzamy w stronę stacji. Już tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko. I tutaj znowu mamy krzaczki do ścięcia. No, strasznie dużą mam pojemność worka na jajka. Już 106 mogę jajek nosić. Właśnie głupie jest to, że jak się ginie, no to się traci wszystkie jajka. Zaraz, gdzie ja jestem? Czy ja już tu przypadkiem nie byłem? Aha, no tak. Wróciłem się, żeby zapisać. Po prostu, a już tutaj tą zagadkę po prostu zrobiłem. Dobra, to idziemy dalej. No i mamy nową umiejętność dla kogo? Dla Selenii.
Selenia gets a new skill, the coup de grace with the sword. As our heroes get closer to their goal, Selenia's determination makes the sword stronger. Now Selenia can cause a sequence of destruction with the sword. To use the coup de grace with the sword, attack twice normally using the action button, then press the special action button right after that.
Okej, czyli teraz Selenia może użyć takiego super ataku. Czy super ataku, po prostu on jest mocniejszy.
But we're not at the station.
No, not yet.
But Selenia, you said before that the station wasn't much farther. I can't go on anymore. My feet are killing me.
We'll be there soon, Betta. Hang on just a little bit longer.
Okej, co my tu mamy? Dobra, tutaj widzę od razu, że jest jakiś kamień do przepchnięcia. Nie mam pojęcia, gdzie trzeba to dać. Aha, pewnie tutaj gdzieś zrzucić. No tak, tutaj na sam dół. Poza tym... Czy ja mogę tutaj zejść? Mogę pewnie. O, co jest jeszcze tutaj na dole? O, dobra, nic. Dobra, czyli tylko ten kamień mogę poruszyć.
Aha. A jak ja mam to niby przesunąć? No tak. Tutaj nie przesunę, no bo jest to głupie drzewo. I jedna osoba nie może tego popchnąć z tej strony, więc muszę trochę posunąć o jedno w tą stronę. Teraz popchnąć dopiero.
Oh, rats, here come more henchmen.
Okej. Czyli mamy przeciwników teraz do pokonania.
Watch out, Selenia!
Nie wiem, czy jest ich ograniczona liczba, czy po prostu muszę to popchnąć w czasie, gdy oni atakują. Możliwe, że po prostu muszę to popchnąć teraz. Ale najpierw się trochę odgonię od nich. Ej, podejrzanie mało ich tutaj jest. Chyba że mi się wydaje. Nie, kolejni spadają. Dobra, chyba to po prostu popchnę. Nie ma co. Ej, nie mogę tego. Aha, popchnąłem już w tą stronę, czyli teraz w tą. Zostaw mnie, człowieku. Człowieku? Właściwie nie wiem, czym są te insekty. Jakieś komary? Ej, nie wiem, kiedy straciłem nawet trochę życia. Dobra, mam już przejście. Artur już tam wskoczył. Dobra. Czyli mogę teraz tu już wskoczyć? Mogę. Ej, zaraz spadnę. No nie, no spadłem.
Stop moving! It won't do you any good anyway! Everyone with me!
Dobra, ten zginął. Ten też. No i teraz szybko to użyć trzeba.
I co mi się pojawiło? Aha, most tam. Okej. Może być most. Ej, już mam max jajek, więc się trochę podleczę. Jaki mam okazję. Dobra, gdzie jest ten ostatni komar? A nie, tu jeszcze jest jeden. Dobra, trzeba go zabić. Właśnie czasami jest trudno atakować Arturem, bo on robi te akrobacje niby. A dobra, i co tu mam? Aha, przejście dalej. A zaraz nie z tej strony, tylko z tej. Dobra, mamy otwarty i kolejny zapis. Zaraz coś się zacięło. Ej, co jest grane? No i jestem z powrotem. Po prostu mi się bateria w padzie rozładowała, no i musiałem zmienić na inną. No i teraz już jest ok i chyba w końcu nie zapisałem. Więc teraz to zrobię szybko.
Let's go, guys. We've got a treasure to find.
Ok, idziemy dalej.
We'll be there soon. The station is very close. The station master is an old grouch, but we'll need his help. I know how to handle him, so let me do the talking.
I know him too, so I can talk to him too.
Betamesh, don't blow it, please. Let me handle this.
Ok, udało mi się tutaj przejść. A zaraz to już chyba będzie droga. Tu już będzie stacja. O tak. No dokładnie tak. Tu już będzie stacja.
Hey there! Is anybody here? Show yourself!
Isn't this a piece of henchman armor? And look at these marks. A sword did this.
Henchmen? Here? Not them again. They're starting to get on my nerves.
If the henchmen are there, they must be up to no good. Let's hope nothing has happened to the station master.
We have to find it.
Okej.
The henchmen have commandeered the station.
Wygląda na to, że stacja jest zamknięta.
They're using it to transport Momos to Necropolis. There are cages everywhere. They're piled up in the warehouses all around the station. Please, free these poor captive Momos.
Wygląda na to, że stacja jest zamknięta. I będziemy musieli sprawdzić, co się stało tak naprawdę. Dlaczego ktoś się zamknął. A, dobra, gdzie ja mam iść? Czy mam iść tutaj? Tu są drzwi, przez które nie przejdę póki co. Więc muszę zejść tutaj na dół. I tak, tu mam jakieś piłki. Pewnie będę musiał coś z nimi zrobić. Tutaj mam secret, ale co mi z niego? No i tutaj mam pana ślimaczka, którego trzeba zahipnotyzować. Zaraz znowu nie pamiętam, jakie przyciski trzeba naciskać. Aha, dobra, już wiem. Trójka. 0. 0. Trójka. Okej, udało się. Im dalej będziemy, tym trudniej. Tym więcej kropek będzie do zapalenia. Dobra. Tam mi się otworzyło, ale co dalej? W ogóle nie sprawdziłem, co tutaj jest. To jest przycisk. I tyle? Dobra, stanę tutaj. Aha. Okej, czyli tutaj będę potrzebował na pewno Artura. Czyli Selenia musi stanąć na przycisku. Ale w ogóle jak tam wejść do góry? Nie wiem, co się teraz otworzyło, bo...
I can't hold it off! Come, help me!
O kurczę. Zaraz wszyscy są... Jak mam to zrobić? No nic, musi trochę wyssać mi jajek. Zapomniałem, że są tutaj te roślinki. Dobra, jak tam teraz wejść do góry?
Arthur, Try to climb here.
Aha, czyli po prostu tutaj. No dobra, spróbujmy. Okej, widzę tam jakieś coś, gdzie będę mógł... Ej! Nie w tą stronę chciałem przeskoczyć. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Gdzie ja mam przeskoczyć? Tam. Zaraz, muszę się odbić. Okej.
Arthur! Arthur! I see a small platform right near you. Do you see it?
Yes!
Feel free to stop and rest on it.
Dobra, udało się. Mogę się tutaj zatrzymać.
Yes, of course!
Ale co dalej? Aha, dobra, już widzę. Czyli tak, teraz ona musi zejść z tego przycisku. Teraz tu się pozmienia trochę. Zobaczymy, jak to wygląda. No kurczę, nie widzę z tej pozycji. Dobra. Teraz już widzę, ale... Dobra, tu się wysunęło. Tu muszę przeskoczyć.
Selenia, I'm stuck! There's a bar above me, but it's hidden in a hole.
O nie.
Try to make it come out, quick!
Dobra, udało się i mam nadzieję, że tam zdążę do tej platformy dojść. Dobra, zdążyłem. I co dalej? Bo nie za bardzo wiem, gdzie teraz mam skoczyć. Na drugą stronę? Ta, na drugą stronę. O nie, znowu.
Selenia, I need your help again to get another bar out, right above me. I think after that I should be okay. I see the top of the cliff.
Dobra, udało się chyba.
Selenia, Betamesh, I did it!
Dobra, jestem u góry.
I'm at the top. Grandmother! Grandmother, I'm here! Right here! She can't hear me.
Ależ fajny widok.
Arthur! What are you doing?
I'm hurrying.
Selenia, I'm hurrying!
Dobra, chodźmy dalej. Bo tamci się już niecierpliwią. W sumie nie wiem, gdzie ja dojdę.
Selenia, look up there. There you go, Arthur.
O nie.
So, Arthur! Did you find something?
I think so.
Dobra, teraz trzeba uważać, żeby głupio nie spaść. Dobra, udało się. No i teraz wpaść do tej dziury.
I'm inside the station. Is anybody here?
Chyba tutaj nikogo nie ma. Dobra, najpierw sobie tą runę odblokuję. No i dobra. Użyję tego przycisku. Aha, i to się otworzyło, okej.
Great, Arthur. Finally, we're here.
Have you seen the station master?
No, nobody.
I'm getting very worried. We have to find him.
No to idziemy dalej. Mam nadzieję, że gdzieś tu będzie jakiś zapis. Bo coś czuję, że będzie tu jakaś walka ważna. No tak, będzie teraz walka. Bo widzę kraty. O nie, chyba. Chyba wiem, co to za walka będzie.
Watch out!
O, tak, to będzie to, o czym myślę. Dobra, zejdźmy tam na dół i pozabijajmy ich. Na szczęście oni tutaj są
Be careful, Benjamin! A henchman's coming at you!
wszyscy na dole, ale jest ich bardzo dużo. A, to są ci słabsi po prostu. No, całkiem spoko. O, luz. Już ich wszystkich powybijałem. Ej, skąd oni tu się wzięli? Wyszli ze ściany, czy jak? A, tu jest koleś z kluczem. Ej, a ten to już w ogóle mi spadł na głowę. No nie, znowu mnie trafił. Wyleczę się, bo mam pełny worek. Dobra, trzeba się zająć tym gościem z kluczem, więc najpierw trzeba mu odebrać tarczę. No, trafił mnie. Dobra, już nie ma tarczy. Dobra, oddawaj klucz, gościu.
The key, Selenia!
You have the key! Let's open the lock.
Ale to nie tą bramę mam otworzyć, tylko którą? Gdzie jest ta brama? To jest ta u góry? To bez sensu trochę. Stamtąd chyba przyszedłem, nie? Zaraz, jak to jest? No to u góry muszę otworzyć. To dziwne. Dobra, otwieraj to. Dobra, jeszcze jeden zamek. Ale może ty się wylecz. Dobra, znowu muszę poszukać gościa z kluczem.
Watch out, Selenia! There's a henchman behind you!
A, tu jest, okej. Bardzo dobrze. Ale że oni są twardzi.
There! I took the key! Quick, get to the gate!
Dobra, ktoś pilnuje tej bramy? Oczywiście, że pilnuje. Dobra.
Better Mesh, cover me! I'm going to open the last lock.
Otwórzmy to. Co ja zrobiłem najlepszego? No, otwieraj to. Przypadkowo zmieniłem postać. No dobra. Ale to chyba nie była ta walka, o której myślałem. W każdym razie... A, bo ja stąd przyszedłem. A nie stamtąd, a nie z góry. No okej. Dobra, jeszcze zabijmy tych. Ojej. Ale straciłem życia dużo. No czemu oni mi tutaj nie przyjdą i nie pomogą? Ja tu muszę sam walczyć. Tu jeszcze jest jedna brama do otwarcia. Nie, otworzyła się. Dobra, trzeba dobić tych gości. No tutaj są goście z tarczami, to nic im nie zrobię. No chodźcie tutaj, a nie stójcie. Oni sobie już poszli dalej, a tam jeszcze na dole są przeciwnicy.
I can't believe it! You got hit again! Press the parry button to block the henchman's blow. How many times do you need to hear it?
Dobra, jeszcze jeden. Dobra, mam spokój. Mogę sobie tutaj sprawdzić, co jest.
It's a mesh. Why aren't you activating your Momo detector?
You think there are still some Momo prisoners here?
I think so.
Tylko tyle? Myślałem, że coś więcej będzie, na przykład jakiś worek. No dobra. I myślę, że sobie w tym miejscu zakończę odcinek, tak więc dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie, cześć.